Włóż folię bąbelkową do lodówki. Zanim wyjadę na wakacje, zawsze to robię. Jeszcze mi za to podziękujesz. Zaskoczy cię fakt, po co to robić. Gdy raz zastosujesz ten trik, nie będziesz chciał z niego zrezygnować. Dla mnie to spore ułatwienie i oszczędność czasu oraz pieniędzy. Folia bąbelkowa jest niesamowicie przydatna, ponieważ świetnie izoluje. Pomaga utrzymać stabilną temperaturę wokół każdego owocu, spowalnia ich dojrzewanie i zapobiega obijaniu. Co więcej, zapobiega gromadzeniu się wilgoci, która przyspiesza psucie się żywności. To mała rzecz, a naprawdę robi ogromną różnicę. Na każdą półkę lodówki włóż kawałek folii bąbelkowej. Działa jak warstwa ochronna, dzięki czemu lodówka dłużej pozostaje czysta. Nie będziesz musiał ich tak często szorować. Najlepsze jest to, że gdy folia się zabrudzi, wystarczy ją wymienić na nową. To szybkie, praktyczne i pomaga utrzymać porządek. Odkąd stosuję ten sposób przy każdym wyjeździe, nie marnuję już jedzenia. Spróbuj, nie pożałujesz.